Hej, hej, moi drodzy, na was niedzielny, razem ze mną jest oczywiście...
Vigo, witam bardzo ciepło i serdecznie.
O, witamy, a my jesteśmy oczywiście w Medieval Dynasty, przepraszam. I patrzę, czy ja mam coś do jedzenia. Mam, bo nawet zgłodniałem.
Ja sobie właśnie zjadłem przed momentem pieczone mięso.
Ja też i trzeba było jeszcze coś zapić, ale to chyba wodę sobie z rzeki weźmiemy. Dobra, czy my mamy jakieś zadania jeszcze do zrobienia? Tu jest tablica. A jest, ale to ta nie ciekawe.
Uuu!
Co?
Pani Chwalimira stoi sobie. Ja chciałem z nią porozmawiać, a ona nie jest zainteresowana rozmową.
No proszę.
Ależ ty.
No to jest chyba to nieciekawe.
Rozmiar ma znaczenie. To są te okonie, to my nie mamy tego.
A, to nie mamy, to nie mamy. Dobra. To cóż my możemy jeszcze zrobić ciekawego?
Czekaj, z motyką na słońce. Mam 11, mamy to zrobić jeszcze.
O.
Dostarcz 11 motyk
No to już wiemy, o co chodzi.
i rzuć kamieniem. Ale dostarcz do kogo? Do None, ja mam napisane.
Mówisz o tej motyce?
To jest. No i tak samo rzuć kamieniem. Też mam dostarcz do Nan.
Nie, motyka ja mam Derwan.
A ja mam napisane Nan.
To nikogo, do non.
No, czy do nikt.
<laughs> Ja mam do Derwana, dobra.
<laughs> O rany.
<clears throat>
Dobra. To co? No to trzeba motyki porobić.
Mhm.
I kamień i wapień trzeba przynieść jeszcze.
Mhm.
Ale wapień, skąd wapień? Przecież my nie mamy czegoś takiego.
My chyba tam mamy.
Chyba że kupimy.
Nie, ale nie wygrzebują nam przypadkiem?
Wapień? Wiesz co, ja nie wiem.
No, tam w tej kopalni.
A mam skoczyć do domu zobaczyć?
Ty, no ja też idę. Nie, no ja już idę. Bo tak trzeba zrobić motyki.
Biegniesz do domu.
Ta. Tylko chciałem wyjść przez opłotki, jak to mówią. O, to jest wychodek.
O, dobra.
O kurna, można wejść? Nie, tylko muchy latają. <laughs> Wygódka.
A możemy mieć swój własny?
Ty, no wygódka jest obok domu. Chociaż nie wiem, czy chciałbym mieć tak blisko domu wygódkę.
Ej, no to super.
No, szczególnie jak się kanalizy nie ma. No dobra, no ale...
No ale wiesz, ale nawóz naturalny.
No to wolałbym mieć ten nawóz tak, nie wiem, ze 20 metrów od domu. <laughs> A nie 2. <laughs>
No masz rację, dobra. Ktoś pisał u mnie, że, tylko ja nie wiem, przy którym to było budynku, że na dachu jest jakieś gniazdo i warto zajrzeć, ale kurde, nie wiem na którym budynku, przy którym to było budynku. Czy to było jak poszliśmy wtedy gdzieś dalej, czy to było koło tych budynków koło domu.
Znowu czegoś brakuje, kurde. Te ludzie to normalnie żyć nie dają.
No nie dają, nie?
Wyjdzie człowiek na wieś, to od razu, kurde, już tego brakuje, tamtego brakuje.
Brakuje, brakuje. Zawsze brakuje.
Tak jest. A czego w ogóle nie brakuje? Dobra, zajrzę. Niech będzie.
Ja mogę zajrzeć, w ogóle wejść na dach gdzieś? Przecież to się nie da chyba. To sorki, ja sobie tak ten...
Warsztat. Tutaj nic nie miałczy. Wydobycie. Może w wydobyciu coś nie halo.
Nie, no to tylko studnia, ty. To coś tu... Brak zadań. Szwalnia, brak zadań.
Można chodzić po dachu.
Ty, no to zawsze gdzieś pokazywali, że czegoś brakuje. A, mamy 6 desek. 74 patyki.
Już biegnę do domu, bo się zaraz zagapiłem znowu.
Nie. Ja też się zagapiłem, tylko się zastanawiam, co im... A, już nie brakuje, to nie wiem, o co chodzi. Brakowało, teraz nie brakuje.
Może brakowało jakiegoś patyka albo coś. Nie, patyki mówiłeś były, to nie wiem.
A, ale może ten mogło zabraknąć, a w międzyczasie może nasz drwal tam, wiesz, nastrugał patyków.
Dorzucił coś, no. Dobra, czy ty robisz motyki?
Dobra, ja mogę zrobić motyki, tylko najpierw muszę się napić, bo zapomniałem się po drodze napić i...
Czy ja mam zrobić motyki? Kłoda i patyk potrzebne do motyki.
No właśnie, kłoda i patyk. Kłody pewnie będziemy mieli bez problemu.
Dobra, a ten wapień, trzeba zobaczyć, czy mamy.
Chyba coś tam było, wiesz, w magazynie. A, i w podpowiedziach było, żeby patrzeć, co wrzucamy do czego, bo na czerwono to jest to, co tam nie powinno być. O.
Wapień 71 mamy.
No to widzisz. Czyli jak najbardziej można.
To już możesz tutaj... Ja nie wziąłem go, ty będziesz działał dzisiaj.
Ile tam było wapieniów? 14?
Zaraz ci powiem, rzuć kamieniem. Wapień 14 i 8 kamieni. 6 kamieni, przepraszam.
Ciekawe. 14, no na szczęście lekki to nie jest. I ile kamieni mówiłeś?
No nie, 6 i 11 drewnianych motyk.
Mamy 83.
Ja mogę coś ponosić, ale to
6, dobra, jeszcze się mieszczę. Dobra, ale żeby zrobić motykę, to musimy mieć przecież te kłody. No i tu się już nie mieszczę. Dobra, wiesz co, robisz kłody? A czy te, jak one się nazywają, motyki?
nie zrobiłem jeszcze, ale mogę zrobić.
To może spróbować. O, znowu czegoś brakuje. Kurde, nie nadążam za tym.
Ale muszę wziąć kłody i patyki.
Brak zasobów. Jaki kurde brak zasobów? Czego brak zasobów? Pewnie patyków nie ma, jak znam życie. Dobra, idę pozbierać trochę patyków.
Nie ma patyków, faktycznie.
No, to patyki jęczą. O, patyki jęczą. Dobra, pójdę trochę w las.
Ja mam tylko jeden patyk.
Pójdę w las, trochę nazrywam. Połamię brzuzek, taki wandal będę trochę.
To ja też pójdę poszukać patyków.
Tym bardziej potrzebne są do motyki.
O Jezu, przeciążony jestem. Strasznie przeciążony.
Więc nie ma. No to musisz...
Czemu ja jestem taki przeciążony?
No znaczy coś masz naładowane w plecaku, kochany.
Tego. Kapusty 36, no tak.
No, trzeba było sprzedać. <laughs>
Mięso jedno to nie, dobra.
Pszenica.
Nie ma tu żadnych...
Skóry mam dużo.
To zatrzymaj, to zrobimy ten. Nie, nie sprzedawaj nic, będziemy robić ubrania na zimę ciepłe.
Ale to wrzucę skórę do naszego tego, do magazynu.
Do magazynu. Mhm.
Zupa kremowa. Słoma 3 sztuki. Po co mi słoma?
Pym, pym, pym. Dobra, trochę mam tych krzaków.
Pszenicę mam 3 sztuki też. To też przerzucimy. W ogóle mieliśmy...
Tak, to chodzi... No.
No. No nie, nic, no.
Nie, ewidentnie chodzi o patyki, bo zobacz, znowu brakuje, więc... To się pojawia i znika. Jak tam nasz drwal coś natnie i wrzuci, to cudownie znika.
Tak.
Dobra, to ja idę wrzucić
Tak, to puste wywalę. Niepotrzebna mi ona teraz. Mam 8 kamieni nawet, patrz. Jak jestem przeciążony.
kłody. Ty, ale tak się zastanawiam, czy ja tych motyk nie mogę robić w ręku?
Możesz, tak. A to ty...
Drewniana motyka, ale to robię. Dobra, to robię.
To rób, dobra, no to ja ci wrzucę... Aha, no to ja oddam z powrotem kłody, bo ja wziąłem kłody na to, żeby zrobić, ale dobra.
Nie, to spoko. Okej. Okay. Kłód nam nie brakuje.
No ty rób.
Pyk. 9.
Rób, rób, no rób.
Jeszcze potrzebujemy... Czy mamy jeszcze jakieś patyki? Uuu, patyki mi się kończą znowu. Kurde, no ile tych patyków trzeba mieć? Musisz trochę zamknąć tam, bo muszę dobrać
No widzisz? Dobra.
kłoda. I miało być...
Kamienne strzały.
Ile tam? 11 tych.
11 tych, no. 11.
To mamy 10. I kurna, patyków brakuje, aby to... Czekaj, muszę wywalić kłody, bo na razie jestem przeciążony.
Ajajaj.
I kamienie. I ten wspaniały wapień.
I to wszystko masz? Ja jakby co, to ja mogę ponosić coś, nie?
Nie, no spokojnie. Teraz idę po prostu znowu narwać trochę tych jakichś patyków. No bo te patyki to widzę tutaj najbardziej deficytowy <laughs> towar.
No.
<clears throat> Dobra, pozbieram trochę z ziemi, bo tu sporo leży. Nie trzeba nawet niszczyć żadnych drzewek.
Biegniesz już ten zadanie zrobić?
Nie, jeszcze nie mam. Jeszcze nie zrobiłem motyk.
Trzeba mieć. Dobra, wezmę to też. Trzeba pozbierać troszkę więcej tych. Dobra, ile?
Teraz odkąd wiem, że po dachach można chodzić, to chcę na każdy dach skoczyć.
<laughs> No, będziesz ten, dachołaz taki.
Dachołaz, no. <laughs> Tutaj się dziki kręcą, muszę uważać.
Dobrze, one po dachach nie łażą, więc masz przewagę.
No.
<laughs> Dobra, 14 patyków. 16. Idę, idę, idę.
Idziesz, idziesz cały czas.
Znaczy, idę robić te motyki, nie?
No.
Dobra, wezmę trochę kłód. Dobra.
A słuchaj, a czy my byliśmy, bo mamy cały czas tą, poczekać do następnej pory roku. Czy to była już ta pora roku, kiedy my byliśmy przy tych rybach?
Nie, jeszcze nie, jeszcze jedna musi być, była jesień.
Była jesień, czy to była wiosna?
Musimy do zimy poczekać.
A czyli w tym, aha, czyli w tej jesieni załatwiliśmy już sprawę tam.
Tak. Tak mi się wydaje,
Dobra, to z tą wioską.
że już załatwiliśmy sprawę. Dobra. Wiesz co, on chciał 11 motyk, nie?
Hmm?
Drewniana, to jedną motykę oddamy. Dobra, 11. Kłody zostawiam. Patyk <laughs> cały jeden. Co tam?
Ups. Wiesz co, u nas koło domu są takie te opuszczone budynki, nie? I byłem sobie w jednym i wyszedłem, a tam dwójka normalnie ludzi idzie. Zastanawiam się, czy to są łobuzy, zbiry jakieś, mają kaptury w ogóle.
To mogą być łobuzy.
Ale przechodzili tylko. Ja myślałem, że oni tutaj nie, ty, polują na dzika.
A, widzisz. Dobra, ja mam tak. Motyki mam. To teraz to drugie zadanie. Rzuć kamieniem, czyli 14 wapienia i 6 tego, ale nie wiem, czy nie będę przeciążony za bardzo.
Zapoluję na nich.
14 wapienia. No dobra, będę mocno przeciążony. Dobra, spokojnie. Idę najpierw te motyki do miasta.
Ty, to są nasi ludzie w ogóle, a ja chciałem na nich zapolować.
Tak? <laughs>
<laughs> Oni chodzą sobie, kurka, i polują.
Polują. A, to nasi myśliwi. Dobra, ja biegnę do miasta.
O rany.
Oddać. Tylko nie to, tylko z motyką na słońce. 300 metrów. Dobra, znowu patyków brakuje. Ja nie wiem, te patyki to... Czekaj.
Dobra, ja zacznę zbierać chyba, bo...
Jak ja mam to ustawione? No bo to przecież wiesz, aż dziwne. Drewutnia? Nie, gdzie mamy? Tak, drewutnia.
Patyki 25%, dobra. To zrobimy inaczej. To zrobię 60%, a 30% patyki, no żeby jakoś to szło sensownie, bo widzę, że nie dają rady.
A bo
Trochę mniej kłód, a więcej patyków.
ktoś pisał też, że chyba, że oni wtedy przepalają patyki, jak nie mają czym palić, więc to też może być tak, że
Tak. A właśnie, ale ja nie wiem, byś musiał zobaczyć, ile mamy tego drewna opałowego w magazynie, czy w ogóle jest.
no właśnie.
Bo może trzeba go więcej ustawić, żeby robili. Chociaż latem i jesienią to tak nie powinni zużywać.
No raczej nie powinni, nie?
Po co tutaj? No trochę tam ugotować, no dobra, ale żeby ogrzać mieszkanko, to już nie trzeba. 19 metrów. O, tu ktoś chodzi, czekaj.
Czekaj, to jest tak, jak to się nazywa? Będzie drewno opałowe? Tak, drewno opałowe trzy sztuki tylko mają.
Kurna. A, to dlatego.
To oni przepalają patyki może.
How do you do?
Tak, to na pewno o to chodzi.
See you soon.
Motyki zaliczone.
Dobrze, ja dorzucę im 36 patyków
I ja ustawię, żeby więcej robili tego.
drewna opałowego.
Drewutni, tak. Bo teraz robią 3 dziennie. To faktycznie może być mało. Dobra. 10%. Dobra, 5. Ile to wyjdzie? 50%, 20% drewna. 6,5 drewna robią. Nie wiem, czy to jest duże, bo tu piszę razy 4 drewno opałowe. To czyli 6 razy 4 to 24 teoretycznie powinni robić. Z jednej kłody. No dobra, zobaczymy. Powinno być ok, lepiej. Dobra, to teraz lecę z powrotem.
Dobrze.
<laughs> Bo musimy jeszcze te...
My ziaren chyba żadnych nie mamy, nie?
Mamy pszenicy dużo.
Pszenicy, owsa, żyto. Nie, bo patrzę, co mogę robić, jakie zupy mogę robić, ale no tylko owsiankę i kleik, ale to owiec i żyto. Jedynie co, to bym mógł zacząć zainteresować się zupą grzybową,
No, dobry kierunek.
ale to muszę mieć podgrzybki, czubajkę kanie i rydz. Jakbym tego nazbierał w jesieni teraz, to byśmy mogli
Tylko wiesz, że to trzeba szybko zużywać, bo to się psuje łatwo.
no właśnie, no to jest pytanie, czy to ma sens robić w takim razie, nie?
Teoretycznie ma. No jest jesień, jeszcze mamy kilka dni. Możemy zrobić inaczej. Jak nowy dzień nastanie, możemy pójść po prostu na grzyby.
U, grzybobranie.
No i przy okazji, wiesz, patyki zbierać i grzyby.
Ja to wiesz, ja tutaj widzę już rydzę, to ja mogę rydzę koło domu pozbierać.
No.
Co tam jeszcze potrzebowałeś? Podgrzybki?
Podgrzybki i kanie, wiesz?
To mam podgrzybka. I następnego.
Ja mam mnóstwo rydzy.
A ja podgrzybki tu dwa znalazłem. Trzeci.
Ale będę musiał znaleźć czubajkę kanie.
Ale to nie da rady bez niej?
No nie, bo to musisz mieć odpowiednie grzyby.
Wszystkie trzy?
Tak.
A myślę, że albo, albo.
I jeszcze mięso do tego.
No, mięso to chyba będziemy mieli, tylko kwestia tego. Myślę, że to kurde albo, albo. To jest trzy rodzaje grzybów.
Ale nie, spoko, ja mam, słuchaj, nie jest źle, ja mam już chyba z ile rydzy mam? 15 rydzy, no to jest 15 zup już.
7 podgrzybków.
A ja wiem, że jeszcze miałem podgrzybki, gdzieś wsadziłem do jakiejś... Mam kolejny rydza. O rany.
Niezły rydzek z ciebie. <laughs>
O, niezły rydz. Śmigły.
Dobra, tak. Tutaj widzę są podgrzybki.
Dobra, idę szukać kani. 20 mi starczy rydzów. Szukamy kani.
Chyba są w tym, gdzieś w lesie kanie.
O, widzę. O, jakie piękne są. Trwanie, nowy poziom.
No i elegancko.
Kanie zbieram.
A ja podgrzybki tu mam na tym naszym polu.
No to ja będę na moim odcinku zupę gotował, ale...
Ale czad, trochę podgrzybków będzie. 15, 14 raczej.
O, 15 to dobrze, bo ja potrzebuję 20 około, bo w 20 mam rydzy, 20 kani zabiorę, 20 podgrzybków. Chociaż mamy jakieś podgrzybki chyba w magazynie. Bardzo mi się mocno wydaje.
No się, czy podgrzybki się pokazują, jak altem się... Znaczy grzyby się pokazują altem?
A, nie wiem, zobaczymy. Tak.
Są, a to są te goszkielce to.
Pokazują się. Ale wszystkie się pokazują.
No właśnie.
Dobra. Ile masz podgrzybków?
14.
Starczy. Bo mamy na stówę w magazynie żywności jeszcze jakieś.
Aha, no dobra, to idę do magazynu.
Mięso mamy 25.
Rycki mam, rycków nie chcesz.
A nie, nie, wiesz co, nie, w magazynie żywności nie mam, w magazynie zwykłym. Bo ja bym gdzieś odkładałem podgrzybki, pamiętam.
To trzeba je przełożyć, bo one do żywności muszą iść.
Nawet nie ma w tym ich też tutaj. To gdzie ja je położyłem?
A widzisz.
Może u siebie?
14 podgrzybków wrzuciłem. A w tym głównym magazynie?
Ty, dziwne. Ja mi się wydawało, że ja zbierałem je gdzieś się wrzuciłem, a nie mam. Ale dobra, nieważne.
Nie <laughs> ma.
Nieważne, mam 14 podgrzybków, to będziemy mieli 14 zup, ale to ja to zrobię na moim odcinku.
Dobra.
Grzybek biorę.
14.
14 wapienia. Ile tam kamienia było?
Ty, ale ja muszę sobie kupić tą, a to też kupię na moim odcinku.
6. Co takiego musisz kupić?
No, przepis.
A, no tak.
Słuchaj, mam przetrwanie, poziom. Na co wydać? Na co wydać? Albo żelazna wątroba, będę miał 3, albo mocna głowa.
Też niezłe.
Ale to nie wiem, czy ja chcę, bo czy ja będę pił alkohol w tej grze. Wodny tancerz. Porusza się szybciej w wodzie. O, dobrze.
No jak nie pić alkoholu, co ty?
No co, ale ja piję?
<laughs> Rodak bez nie pije?
Ale w grze to nie piję.
A no w grze, no ale to też trzeba ten, do knajpy trzeba iść.
W grze ja jestem grzeczny. Więcej zdrowia, silny jak dąb może to. Ale to potrzebuję rangę 2.
No, nie głupie.
3, 3, 3. A co tam wezmę sobie? Dobra.
Dobra, ja biegnę drugi raz do miejscówki naszej. Ciekawe, czy zdążę przed nocą.
Ja kupuję sobie zupę grzybową.
Powinienem.
Ona jest tania, 25 tylko srebrnych monet.
Okej. To bardzo tanio. Bardzo tanio. Mm.
I ona daje nam 18 żywności i 15 wody.
O, czyli tak ładnie, porówno.
No. A nie teraz, czy ja mogę ją zrobić? Znaczy ja nie będę ją robił, tylko na odcinku może.
Już się ubrudził. Tylko przebieg trochę, kurde, i cały brudny. Jak cię chciał, gdzie ty jesteś?
A, i mięsa mi brakuje tylko. Mogę ją, będę mógł ją zrobić. Świetnie. I drewniane miski. O, jak pięknie, ale będziemy mieli wyżerkę znowu. Jezu, jak ja długo...
Oh, it's you again.
O Jezu, jak ja bym sobie poszedł na grzyby.
See you soon.
Dobra. Tum, tum, tum. Kamienie zrobione. Wracam.
Świetnie. Super, że zaliczyłeś zadania. Dziękuję ci bardzo.
Wracamy. Będzie można się kimnąć. Jak noc przyjdzie i możemy na te grzyby iść.
Jeszcze raz?
No zobaczymy, czy warto. Po ile masz tą zupkę? Jak się zrobi już ją?
Co?
Za ile te zupki chodzą?
Napisane jest 12 srebrnych.
Ty, no to nieźle. Bo to po szóstaka dostaniemy.
No.
To dobra zupka. A micha potrzebna?
Tak. Ale mamy pełno tego.
No ja nawet ze sobą znowu, <clears throat> przepraszam, znowu zapomniałem sprzedać.
Ja mam...
Ja mam pełno misek.
Tylko ja ci powiem, ile ja w ogóle mam misek, bo ja mam 24 drewniane miski u mnie w tej...
Ja 18 w tym, <laughs> ze sobą.
Ale potrzebujemy tylko 12, bo mam 12 mięsa i 12... Czego? 14 podgrzybków mam. Rydze.
14.
Czubajka 14. A to bym mógł wziąć 14 zrobić w takim razie.
Patrzę, czy mam jeszcze gdzieś jakieś podgrzybki.
No dobra, na razie 12 to chyba, że będziemy sprzedawać je.
No można, myślałem o sprzedawaniu od razu.
Mhm. Tak je sprzedamy, <laughs> bo nie będziemy nosić ich przecież.
Mhm. Kurde, to same gorzkielce.
Gdybyś się zainteresował robieniem jakichś koszul albo czegoś.
Nie zrobię, bo nie mamy lnu.
A, faktycznie. <laughs>
Mogę porobić jedynie te ciepłe ubrania na handel. I to jest do zrobienia.
O, co to jest? Gorzkielec.
<clears throat>
Ciemno się robi.
Bo możemy mieć te butki. Futrzane buty. Skóra i futro jest potrzebne tylko.
Czy my byliśmy w końcu na tych skałkach, czy nie poszliśmy? Nie, nie doszliśmy tam jeszcze w ogóle.
Nie, nie doszliśmy. Możemy pójść.
To na moim odcinku idziemy od razu na skałki.
Mhm. Tuniki jeszcze żadnej nie mam, bo do tego były ten. A, i no właśnie, nie no nic, ja te kaptury, pelerynki raczej chyba już porobiłem. Zaraz sprawdzę. A nie, tu mam 12 lnianych nici. Czyli pelerynki można robić.
No.
Czyli biorę, nie wiem, futro całe.
Rób pelerynki, tak, tak.
Biorę
A pozbieram coś.
skórę jakąś tam. I idę. Idę coś strugać.
Strugaj, strugaj.
<laughs> Pelerynki by się przydały na zimę.
Mhm.
Czyli co? Tu. Aha, i teraz lniana nić. Dwie sztuki, dobra.
To ja tak patrzę, czy jakiegoś łosia nie ma, żeby czasem poza odcinkiem zapolować, żeby ludzie nie mówili, że marnuję strzały.
O. <laughs> Dobra, czapek filcowy.
Ale nie ma.
Wełniana tkanina, nie mam. Kurde, nic, jak to nie można mieć czapki z futrzanej? No gra, nie, nie ma.
Nie można?
Masz tylko kapelusz, workowaty kapelusz, filcowy kapelusz z klapami.
O,
I reszta są słomiane kapelusze.
no i ludzie też pisali, żebyśmy używali filtrów na mapie, to będziemy wiedzieli, gdzie co jest. No ja wiem o tym.
Dobra, robię te nasze pelerynki.
Rób pelerynki.
Na pewno się przydadzą.
Jedna pelerynka jest. I futerka zabrakło na pelerynki. Ha!
Uuu.
Tak mało futra mamy? A, bo nasi łapią chyba skóry tylko, futra nie robią, nie?
To wiesz co? Znaczy... A futro to z czego się wtedy robi?
O kurde.
Trzeba może zależy na coś innego zapolować, nie wiem.
Ty, i nie ma. Dwóch futerek brakuje na drugą futrzaną pelerynkę. To by trzeba było coś zapolować chyba.
Wiesz, właśnie jestem przy łosiu.
No to dawaj, tylko nie wiem, czy on łoś ma futro, <laughs> ale spróbować zawsze nie zaszkodzi. Nie, to nie ma. Dobra, no to idę coś robić skórzanego w takim wypadku. My ciepłe buty mamy, nie? Te zimowe.
Powinniśmy mieć, tak.
Spodnie. Lniana tkanina. Tu jest takie z mankietami. Trochę skóry, trochę lnianej tkaniny. Bez lnu to nie pojedziesz w ogóle. O, mogę futrzane buty, ale my mamy futrzane buty chyba. Bo są jeszcze futrzane wysokie, tych nie mamy. O, tych mogę narobić, prostych butów. Mamy bardzo dużo skóry, jest?
Jest!
To świetnie.
No, uszczeliłem łosia, ale nie mam noża. <laughs> O rany.
Dobra, jeszcze jednego butka. Ile? 4 można zrobić? Dobra, zrobię...
Patyki i kamienie.
Bo chcę tej skóry zostawić, może na jakieś ciuchy lepsze będzie wtedy. Dobra, wyłażę. Idę schować to wszystko do magazynu. Właśnie, zaraz i tak się wypali moja ta lniana nić. 10 sztuk. Zostało jeszcze. Futerka 10. Trzeba będzie dwa załatwić na pelerynkę. Może nawet kupić, jak nie będzie nigdzie indziej. I teraz tak, proste buty. Dwie sztuki.
Mhm.
Zrobione. No to więcej nie, już nie mam. Aha, i te 18 misek, ale to już je wezmę, najwyżej się sprzeda.
Skóra, mięso i skóra z łosia.
Dobra, czyli tutaj nie. Czyli futerko będzie z królików?
Nie futra. Albo się robi, albo z jakichś wilków może?
Może być z wilków.
Albo z niedźwiedzi.
Albo z niedźwiedzi, albo chyba że będzie z tych zajęcy, czy tam z królików.
Albo można może wygarbować, albo nie wiem, skórę, czy nie wiem, skórę jak się wygarbuje, to nie ma futra, ale no to nie wiem.
<laughs> Dobra, ciemno jest.
Nie wiem.
Ciemno jest.
Odpalam pochodnie. O, i myślę, że możemy się pożegnać.
Tak, już? Minął czas na nagranie?
No, chyba tak.
No dobra.
No, tak mi się wydaje. 30 tam akurat minut minęło, to w sam raz.
To spoko, to możemy się żegnać, a nad ranem skoczymy do skałek na moim odcinku.
Tak. Skoczymy tak do skałek. Tak jest. Dobra, moi drodzy, dziękuję wam serdecznie. Czekamy na komentarze. Jak widzicie, czytamy i będziemy korzystać z waszych podpowiedzi. A na dzisiaj to by było wszystko. Trzymajcie się. Hej, hej.
Cześć, cześć.